A tutaj drugi gabinecik. Tutaj manicure i pedicure robią. No bardzo fajnie to wygląda. Będę po cichu mówił, bo są klienci. Dzisiaj stopy moczy. Też ogarnęliśmy wszystko. Tu jest zestaw kosmetyków. Tu mają jakiś tam składzik, oczywiście toaletę. A tutaj mają autoklaw do sterylizacji. Na sekundkę tylko pokażę, jak dokumenty wyglądają. Oczywiście książka kontroli, zestaw procedur higienicznych. Tu jest badanie wody, badanie wentylacji oczywiście. Tu jest woda. A tu jest zgłoszenie do sanepidu. A tutaj zapisy dotyczące sprzątania higieny. Także o.